Witajcie, witajcie moi kochani. Teraz nagrywam wam filmik o przesileniu wiosennym na wiosnę. Bardzo często się dzieją bardzo duże zmiany w naszych ciałach, w naszym otoczeniu, ponieważ wiosna się budzi i nasze ciała się budzą, a zwłaszcza ziemia. Ziemia cudowna nasza wchodzi na nową wibrację. Moi kochani, czy chcemy, czy nie chcemy, ono jest. Ono jest i będzie. I łatwiej to przejść przez swoją wolę, to, że chętnie to zrobimy. Mimo, że jest niewygodnie, mimo trudności, mimo krytyki, mimo wszystkiego warto się tym zająć. Rozwój duchowy jest cudowny. Codziennie się ulepszacie, codziennie się poprawiacie, codziennie szerzej widzicie wszystko. I to nie jest ważne, cokolwiek się wydarzy. To ważne, co wy na ten temat myślicie, co wy na ten temat mówicie. Bardzo chętnie bym chciała to się tym podzielić, bo ja to wiem, ale wy to <laughs> też wiecie, moi kochani. To jest, wiecie, tylko na chwilę o tym zapomnieli, bo ty i ja jesteśmy jednym. To jest jedyna rzeczywistość. Ty jesteś inny, ja jestem inna, ale właściwie jesteśmy tym samym, bo pochodzimy z tego samego źródła. Tylko ty masz inne doświadczenia, a ja mam inne. I to jest bardzo ważne, żeby to zobaczyć, że nie jesteśmy różni. I nie ma co się gniewać, że ktoś czegoś tam nie rozumie. Tak, on nie rozumie. A jeżeli ty rozumiesz, no to bądź w tym zrozumieniu, bądź w tej miłości, bądź w tej życzliwości. I to się ułoży. To się ułoży, moi kochani. To jest bardzo sytuacja taka, ale życie wymusza na nas to, bo jeżeli życie nas wymusi na takiej sytuacji problematycznej, to wtedy halo, popracuj nad tym. Nie uciekaj, nie stwarzaj oporu, tylko podziel się z tym. Zaobserwuj i zauważysz, jeżeli to dasz temu uwagę, to powolutku, powolutku minie.
To jest takie proste. Tak, tak, ale oczywiście to trzeba wprawy. Ja to umiem zrobić, ale to już trenuję. Moi kochani, to jest do wytrenowania. Moi kochani, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, bo chcę się dzielić z wami. Ja się uczę dużo, mam dużo materiału, mam bardzo dużo materiału, ale on musi wypłynąć ze mnie płynnie. Wiem, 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 bo wiem, że tak będzie. Jestem bardzo wzruszona, bo to jest trudne, ale konieczne. Te emocje muszą wypłynąć. Jeżeli wam wypłyną, to też jest fajnie. No, subskrybujcie mój kanał i łapkę w górę. Dziękuję.